ósmego września w Sali Kameralnej Narodowej Orkiestry Symfonicznej Polskiego Radia w Katowicach odbyła się uroczysta trzydziesta ósma sesja Rady Miasta Katowice, która upamiętniła sto pięćdziesiątą szóstą rocznicę nadania praw miejskich Katowicom. Wręczone na niej zostały tytuły honorowe: Zasłużony dla miasta Katowice oraz Honorowy Obywatel Miasta Katowice.
W tym roku postanowiliśmy kontynuować pewien trend zapoczątkowany już kilka lat temu, aby honorować tytułem Honorowy Obywatel Miasta Katowice ludzi związanych z muzyką. Katowice to przecież miasto muzyki.
W tym roku ten honorowy obywatel został nadany naszej wieloletniej, wspaniałej dyrektor Narodowej Orkiestry Symfonicznej Polskiego Radia za oczywiście szereg zasług, których nie sposób jednym zdaniem wymienić, byśmy musieli tutaj dużo czasu spędzić, ale ważne, co jest dla nas, to to, że między innymi to pani dyrektor była jedną z ambasadorek realizacji i budowy nowej siedziby Narodowej Orkiestry Symfonicznej Polskiego Radia.
Muszę powiedzieć, że prawie spadłam z krzesła, kiedy oznajmiono mi tę wieść, że mają zamiar radni przegłosować uchwałę o przyznaniu mi honorowego obywatelstwa miasta Katowice. No wszakże byłam tutaj tylko osiemnaście lat, nie urodziłam się tu, wychował mnie Kraków, no i rzadko ostatnio z powodu kowida zaglądam, że uhonorowano to, że zaangażowałam się w przekształcenie miasta Katowice w jedną ze stolic europejskich kultury, a żeby nie powiedzieć światowych, bo przecież tytuł miasta kreatywnego w dziedzinie muzyki UNESCO to to jest dozgonny, zobowiązujący skądinąd tytuł. Jestem z tego dumna, to zobowiązuje, zobowiązuje, żeby przyjeżdżać i śledzić, jak się dalej e, rzeczy toczą, czy następcy nasi e, kontynuują.
Poza tym tytułem Honorowy Obywatel Miasta Katowice postanowiliśmy w tym roku przyznać tytuły zasłużony dla miasta Katowice. Przede wszystkim osobom, które w czasie trwającej pandemii od tej półtorej, od półtorej roku każdego dnia poświęcały się, ryzykowały życie i zdrowie, aby zadbać o bezpieczeństwo i zdrowie mieszkańców Katowic. Mam tutaj na myśli szefów, pracowników, lekarzy, pielęgniarki, cały personel medyczny katowickich szpitali, Wojewódzkiego Pogotowia Ratunkowego, a także stacji powiatowej stacji sanitarno-epidemiologicznej. Pandemia też niestety wpływała na gospodarkę, a dzięki ludziom, których mamy tutaj w Katowicach, udało się Katowice utrzymać w gronie elitarnym miast, w których wielkie korporacje nadal funkcjonują i dają miejsca pracy ludziom z całego województwa. Postanowiliśmy tytułem Zasłużony dla miasta Katowice wyróżnić pana Marcina Nowaka, jednego z liderów Związku Sektora Usług Biznesowych, człowiek, mieszka-, mieszkańca Katowic, ale przede wszystkim znakomitego ambasadora Katowic.
Studiował w Krakowie, ale wrócił i rozwijał biznesy tutaj w Katowicach, przyciągając tych wielkich graczy światowych do Katowic w ramach działalności usług dla biznesu, czyli tego sektora nowoczesnych usług biznesowych, które się tak dynamicznie rozwijają w naszym mieście.
Uroczysta sesja Rady Miasta co roku inauguruje obchody urodzin Katowic Kocham Katowice i tradycyjnie docenia pracę różnych osób i instytucji na rzecz miasta.